Przypominamy, że mimo iż takim podstawowym narzędziem do tego, by wziąć udział w Narodowym Spisie Powszechnym jest tak zwany spis internetowy, to dla osób, które nie mają komputera bądź internetu w swoich domach, w Urzędzie Miasta został przygotowany taki punkt spisowy. Ten, ten punkt spisowy działa w godzinach pracy Urzędu Miasta, natomiast jest też pewna trudność z nim związana, bowiem urzędnicy nie mogą pomagać w wypełnieniu tego formularza. To znaczy naszym zadaniem jest udostępnienie komputera z podłączeniem do internetu, natomiast nie możemy pomagać mieszkańcom z uwagi na ochronę danych osobowych w wypełnianiu tego formularza. Dlatego przypominam też, że oprócz właśnie tego samospisu internetowego, oprócz tego punktu spisowego w Urzędzie Miasta, są jeszcze też inne możliwości dokonania tego spisu. To jest infolinia, która, która przyjmuje tak jakby zgłoszenia, tak, czy wolę, czy chęć udziału mieszkańców i można się spisać przez telefon, ale są też rachmistrzowie. Ci rachmistrzowie z uwagi na pandemię rozpoczną swoją pracę od czwartego maja i na podstawie danych otrzymanych od operatorów telekomunikacyjnych będą kontaktowali się z osobami z naszej gminy, prosząc telefonicznie o udział w takim spisie internetowym. Była też przewidziana wizyta rachmistrzów w gospodarstwach domowych, natomiast z uwagi na pandemię ta forma spisu, czy właściwie pozyskiwania danych została w tym momencie zawieszona. Jak długo nie wiemy, bo nie wiemy też, jak będzie pandemia funkcjonowała i rozwijała się dalej w naszym kraju. Natomiast tak podsumowując, zapraszamy do urzędu, natomiast prosimy zwrócić uwagę na fakt, że to na mieszkańcu ciąży obowiązek posiadania tych wszystkich danych i informacji. Chciałabym też zwrócić uwagę, że w najbliższym moście, który dosłownie na dniach trafi do Państwa, będą też szczegóły związane ze spisem powszechnym i też wszystkie możliwości udziału w, w, w spisie powszechnym będą wymienione. Także zachęcamy do udziału. Apelujemy też i przypominamy, że ten samospis internetowy, który dokonujemy poprzez wejście na stronę w w w kropka spis kropka gov kropka p l, jest podstawową i taką najbezpieczniejszą formułą spisu, gdyż nie wymaga kontaktu z drugą osobą.